O, nareszcie sami, Dolores. Me amore.
Si, si, bez swojej wrednej żony. Jak ty z nią wytrzymujesz, mój biedaku?
Nie rozmawiajmy o niej. Przecież dobrze wiesz, że tamten związek to pomyłka. Moje serce należy tylko do ciebie, me amore.
Och, Fernando, mi amor, kiedyś nadejdzie taki dzień, że będziemy razem.
Zaproszenia wysłane, orkiestra. A ty co? Znowu gazeta, kanapa i sprzątaczka na pocieszenie. Eskandalo! Wszystko na mojej głowie!
Sama chciałaś organizować to durne przyjęcie, więc mnie do tego nie mieszaj. Dzień kobiet. Też mi coś. Jak nie masz co robić, to zajmij się czymś pożytecznym. Na przykład sprzątaniem.
Za kogo ty się masz, że mnie tak obrażasz?
Może za twojego męża?
Nie, tego by za wiele. Małżeństwem to my przestaliśmy być kilka lat temu, ty dobrze o tym wiesz. A teraz zejdź mi z oczu. Co on zrobił? Dolores! Przynieś mi wody.
Mamo, co się stało?
Odejdź, odejdź, odejdź.
O co poszło tym razem? Ja się o ciebie martwię. Co
Wszystko przez twojego ojca. On mnie w ogóle nie szanuje. Czuję się boleśnie dotknięta.
Uspokój się, wreszcie wszystko będzie dobrze, zobaczysz.
Valerio, tylko tobie w tej rodzinie naprawdę na mnie zależy. Gdyby nie ty.
Señor Fernando, goście!
José Bartillos! Przyjacielu! Tyle lat! Co cię sprowadza w nasze skromne progi?
Rozkręcamy z moim synem Gustawem interes w pobliżu i musimy zatrzymać się za jakimś lokum. Czy możemy zatrzymać się tutaj na kilka dni?
Por supuesto. Oczywiście. E, Mamy kilka wolnych pokoi. Dolores? Dolores? Przygotuj naszym gościom najlepsze sypialnie.
Będziemy naprawdę wdzięczni.
Pora na kolację, zapraszam.
Tutaj robisz, oszalałeś?
Ciszej, kochana.
Co ja robię tu? Dwanaście ciężkich szczelów
Pytam się, po co tutaj przyjechałeś?
Nie mogłem już znieść dzielących nas kilometrów, tyle lat z dala od siebie.
Och, ja też cię kocham, tak bardzo się za tobą stęskniłam.
Chodźmy już, nasze nagłe zniknięcie może wzbudzić jakieś podejrzenia.
Masz rację.
Cii, nie mogą nas usłyszeć.
Dlaczego? Och, Rosalindo, chcę całemu światu wykrzyczeć, jak bardzo cię kocham.
Och, Gustavo, nie jestem w stanie słowami wyrazić całej mojej miłości do ciebie, ale na razie musimy trzymać nasze uczucie w tajemnicy.
Wstydzisz się mnie.
Nie, skądże? Po prostu boję się, że moja matka będzie chciała nam przeszkodzić. Albo ta wredna siostra.
Nie smuć się, nasza miłość pokona każdą przeszkodę. Zobaczysz.
A więc to tak. Moja wredna siostra próbuje mnie wykiwać. Zapomniała chyba, że ze mną się nie zadziera. Co by tu zrobić, jak się jej pozbyć? Upozorować wypadek, otruć? Nie, to byłoby zbyt banalne. Już wiem.
Petardo de Killero, słucham.
Buenos dias, Bernardo.
O co chodzi?
Mam do ciebie sprawę. Musisz zlikwidować moją siostrę. Jutro w naszym domu odbywa się przyjęcie, więc nie będzie żadnego problemu.
To będzie cię słono kosztowało.
Pieniądze nie grają roli. Liczę na ciebie.
Dolores, rozlej wodę.
Zapraszam wszystkich, zapraszam.
Chciałbym coś ogłosić. W chwili, w której po raz pierwszy zobaczyłem kobietę mojego życia, wiedziałem, że zostanie moją siostrą. Dlatego chciałem prosić jej rodziców o rękę.
Synu, obawiam się, że to niemożliwe.
Dlaczego?
To ja jestem twoją prawdziwą matką. Co? To niemożliwe, impossible!
Ukochana, jesteś moją siostrą.
No tak, mogłem się tego po was spodziewać. Oszukaliście mnie oboje, a ja ci tak ufałem.
To wszystko przez ciebie! Gdyby nie ty, ta tragedia nigdy by się nie wydarzyła. Dlaczego ty mnie tak nienawidzisz? Co ja ci zrobiłam? A właśnie, że nie jesteś. Co? Twoja matka znała cię w rodzie. Jestem tylko twoją opiekunką. Dlaczego nic mi o tym nie powiedzieliście?
Zrobiliśmy to dla twojego dobra, córeczko.
Nie, zostaw, nie, ja to dłużej nie wytrzymam. Fernando, odchodzę raz na zawsze.
Adio, bardzo dobrze.
Więc nareszcie możemy ułożyć sobie życie we dwoje. Mi amor.
O tak, wyjedziemy na jakieś długie, egzotyczne wakacje. Tylko ty i ja. Chodźmy stąd. Zostawiamy wam wolną chatę, tylko nie puśćcie jej z dymem.
Więc nie jesteśmy rodzeństwem.
No nie.
Kocham cię, Gustavo.
Wyjdziesz za mnie?
Por supuesto, mi amore.